Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
Gościem poranka jest poseł Prawa i Sprawiedliwości Paweł Lisiecki. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie pośle, czy pan też wstał i klaskał w Sejmie na wiwat ministra Czarnka?
Klaskałem, tak.
I jest to, rozumiemy, odpowiednia forma podziękowania za całą działalność pana ministra.
Znaczy ja powiem panu w ten sposób, że ja nie widzę powodu do odwoływania ministra Czarnka w, poprzez Sejm. Uważam, że jest w miarę poprawnym ministrem.
W miarę poprawnym to nie brzmi zbyt optymistycznie.
Znaczy jestem oszczędny w słowach, natomiast nie uważam go za złego ministra, może tak, w miarę, o może w miarę dobrego, więc nie widzę powodu, dla którego miałbym go odwoływać. Natomiast myślę, że w Sejmie czasami jest taka atmosfera, i, która powoduje wzrost agresji, a myślę, że te <laughs> oklaski w pewien sposób ostudziły posłów.
Właśnie, panie pośle, bo teraz w internecie ta sytuacja i te, ta akcja zainicjowana przez posła, przez ministra Kowalskiego stała się memem.
To dobrze, no niech krąży, to, to miło, <laughs> że coś się stało wiralem takim, który krąży po internecie.
Powiedział pan, że ocenia ministra Czarnka na w miarę poprawnego.
Dobry, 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 do, dobra ocena, czwórka, mocna czwórka. Z...
Czyli z trójki na czwórkę pan zmienił swoją decyzję.
Tak.
A jak pan ocenia tę tę aferę związaną ostatnio z programem tak zwanym Willa Plus?
Panie redaktorze, no, jest tak, że ministerstwo przygotowało program, z którego <clears throat> mogą korzystać różne organizacje. Oczywiście one są wybierane przez ministerstwo, bo to ministerstwo przygotowuje program. No i od późniejszej oceny ministerstwa zależy to, kto jakby otrzymał te dotacje. Mało tego, to też nie koniec całego procesu, bo potem z tych pieniędzy trzeba się rozliczyć z, ze środków, które się otrzymało i ministerstwo powinno w moim przekonaniu również ten proces dokończyć poprzez ocenę wykorzystania tych środków.
Tak, bo jakby nikt nie ma zarzutów dotycz- dotyczących słuszności tego programu. Zarzuty są dotyczące tego, jak te środki zostały rozdane. No między innymi um, kilka organizacji, które dostało dofinansowanie, wcześniej otrzymało negatywną ocenę ekspertów ministra.
Ja to rozumiem, natomiast no, ostatecznie to minister Przyznaje środki, ministerstwo przyznaje środki. Ja nie wiem, czy negatywna akurat ocena dyskwalifikowała, znaczy ocena ekspertów, tak, bo to eksperci oceniali, dyskwalifikowała, czy, czy nie, nie, nie jestem w stanie panu powiedzieć.
No jak, wy-, jak widać nie.
No to jak, a i pyta, pytanie oczywiście, czy to oznacza, że, że zostało złamane prawo?
To teraz pytanie, po co powoływać takich ekspertów, których ostatecznie się nie słucha?
Tego też nie. Znaczy pytanie, czy we wszystkich sprawach nie byli e, słuchani. Ja nie, nie znam do końca, jak, w jaki sposób, e, no, czym kierowało się ministerstwo przyznając e, środki, to trzeba by ministra e, dopytać.
Mhm. Wspomniał pan o tym, że minister Czarnek dalej powinien być na swoim stanowisku, ale ostatnie sondaże nie są zbyt optymistyczne dla ministra Czarnka. Większość Polaków jest za tym, żeby Przemysława Czarnka z tej funkcji odwołać, w związku właśnie z ostatnią aferą Willa Plus.
Nie, to nie jest kwestia afery, znaczy afery, tej, tej sprawy związanej z mm, dotacjami. W moim przekonaniu ministrowi Czarnkowi dorobiono w pewien sposób gębę już jakiś czas temu. Przecież nawet przy ustawie, w której miała być kontrola ze strony kuratorium osób działających na terenie szkół, oczywiście za zgodą rodziców. Już wówczas ministrowi Czarnkowi tak starano się, może inaczej, osoba ministra Czarnka tak starano się obrzydzić, aby jak najmniejsze notowania on miał. W związku z czym no, jakby żadne, żadne novum dla, dla mnie jako dla parlamentarzysty. Znam polityków, którzy mają gorsze notowanie od ministra Czarnka, funkcjonują w polityce. Akurat sondaże nie są żadnym wyznacznikiem tego, jak dany minister pracuje.
Ale jest to w pewien sposób głos Polaków, który, jak mówią, o, biorą pod uwagę wszyscy politycy.
Zgadzam się, zgadzam się, zgadzam się. Znaczy to jest tak, że ostatecznym głosem Polaków są wybory. Ja myślę, że startując z Lubelszczyzny, pan minister Czarnek zrobi taki wynik wyborczy, którego będą mogli mu zazdrościć jego przeciwnicy polityczni akurat, więc to dla mnie żadne novum i będzie to bardzo, bardzo dobry wynik.
A to z pewnością. Panie pośle, Sejm odrzucił prawie no, wszystkie senackie poprawki do ustawy o Sądzie Najwyższym. Teraz trafi ona do prezydenta. Uważa pan tę ustawę za dobrą?
Tu też jestem oszczędny w słowach. Wolałbym troszkę inaczej to, żeby funkcjonowało. Natomiast biorąc pod uwagę ten, ten kompromis z Unią Europejską, no lepsze takie rozwiązanie niż, niż żadne. To, że sędziowie powinni podlegać jakiejś dyscyplinie, jakiejś, jakiemuś organowi dyscypliny, to dla mnie nie budzi żadnych wątpliwości, bo to nie może być tak, że sędziowie są bezkarni i za pospolite przestępstwa nie można ich tak naprawdę skazać w żaden sposób na, na cokolwiek. Natomiast <clears throat> Natomiast pytanie było, jak to y, zrobić. Znaczy, moim zdaniem sukcesem tych ostatnich lat jest y, właśnie to, że już zdecydowana większość polityków zgadza się z y, opinią, że również sędziowie powinni y, podlegać y, jakiejś weryfikacji związanej z przestępstwami pospolitymi, bo to niestety nie było nie było powszechnie, to nie była powszechna opinia, to nie był powszechny pogląd, że tak powinno być. No i udało się jednak doprowadzić do sytuacji, w której no, za kradzież, za złamanie przepisów ruchu drogowego sędzia powinien podlegać jakiejś ocenie. I to w moim przekonaniu się dzieje.
Powiedział pan poseł o tym, że jest pan oszczędny w słowach, jeżeli chodzi o tę ustawę. Czyli rozumiem to tak, że jest pan krytyczny, ale nie może tego powiedzieć.
Znaczy krytyczny jestem, no tak jak powiedziałem, że w moim przekonaniu poprzednie rozwiązania były jednak lepsze. Natomiast biorąc pod uwagę ten kompromis, no to lepsze coś takiego niż, niż nic.
Słowa Zbigniewa Ziobro i pogląd na tę ustawę na pewno pan zna i szef Solidarnej Polski wzywa teraz prezydenta Dudę do weta. Myśli pan, że prezydent podpisze tę ustawę, czy ją zawetuje, o co apeluje Zbigniew Ziobro?
Znaczy może prezydent wybrać trzecie <laughs> rozwiązanie, podpisać i skierować do Trybunału Konstytucyjnego, bo też taka, taka sytuacja może mieć miejsce. Prezydent ma do tego prawo i może z niego skorzystać.
Ale prezydent krytycznie odnosił się do tej ustawy. No, jeżeli ja bym był, bym był prezydentem i ktoś za moim, za moimi plecami chce odebrać mi moje prerogatywy, to też nie byłbym szczęśliwy z tego powodu.
Mhm.
Tak jak powiedziałem, prezydent ma prawo do, te, do takiej oceny, ma prawo do takich ruchów, o których tutaj wspominaliśmy, czyli podpisania tej ustawy, zawetowania jej albo podpisania i skierowania do Trybunału Konstytucyjnego konkretnych przepisów. I prezydent ma możliwość skorzystania z takiego rozwiązania. Jeżeli prezydent zawetuje, no to pytanie, czy Sejm ma większość do odrzucenia tego weta, tam bodajże dwieście siedemdziesięciu sześciu chyba posłów musi jakby przeciwstawić się prezydentowi. Najprawdopodobniejszą wersją jest natomiast podpisanie i skierowanie całości albo konkretnych przepisów do Trybunału Konstytucyjnego.
To teraz przyjmując scenariusz taki, że prezydent tę ustawę podpisuje, myśli pan, że wtedy Polska dostanie pieniądze z K P O jeszcze przed wyborami?
W moim przekonaniu sytuacja będzie taka, że te pieniądze dostaniemy, ale już po wyborach, bo niestety tutaj w grę wchodzi duża polityka. Komisja Europejska też próbuje rozegrać swoje, swoje polityczne cele, co moim zdaniem jest szkodliwe dla Unii Europejskiej. I te pieniądze dostaniemy, ale obawiam się, że może to być po wyborach.
Czyli uważa pan, że kwestia K P O to będzie takie narzędzie w walce o to, kto przejmie władzę?
Tak, to jest narzędzie o to, w walce o to, kto przejmie władzę. Obecna Komisja Europejska, nie ma co ukrywać, że w dużej mierze nawet nie darzy sympatią, co popiera obecną opozycję w Polsce. I to trzeba mówić wprost. Trzeba też mówić wprost, że pieniądze te Polsce się należą. Natomiast no, biorąc pod uwagę realia, obawiam się, że możemy te pieniądze dostać po wyborach.
Jednym z kamieni milowych była też, jest ustawa wiatrakowa. I tutaj pojawia się wątpliwość, bowiem długo, długo konsultowany plan nowelizacji ustawy zakłada zmianę, zakładał zmianę dziesięć ha na pięćset metrów, a ostatecznie wydłużono minimalną odległość wiatraka od zabudowy o dwieście metrów. Nie obawia się pan, że te dwieście metrów da podstawy Komisji Europejskiej, aby powiedzieć stop, to nie wystarcza?
Redaktorze, no, Komisja Europejska może rzeczywiście różne rzeczy mówić. Może nawet powiedzieć, że projekt ustawy, który został przegłosowany dotyczący sędziów i, i tak naprawdę ich dyscyplinowania, czy w jakiś sposób pociągania do odpowiedzialności tych, którzy łamią prawo i Komisji Europejskiej nie satysfakcjonuje. Podobnie może być i z wiatrakami. Tutaj ja nie mam najmniejszych złudzeń, że tak się może stać. Komisja Europejska w moim przekonaniu wiele razy już słowa nie dotrzymała, więc czemu miałaby teraz dotrzymywać? Natomiast no, pytanie o to, gdzie jest ta granica niedotrzymywania słowa ze strony Komisji Europejskiej.
No właśnie, gdzie jest ta granica?
Ha, no to jest dobre pytanie, to trzeba się zapytać Komisji Europejskiej. Być może tą granicą jest data wyborów parlamentarnych w Polsce, bo jeżeli by się okazało, że mimo nacisków Komisji Europejskiej, mimo tych kłód rzucanych Polsce pod nogi, w Polsce nadal będzie rządziła Zjednoczona Prawica, no to Komisja Europejska nie za bardzo będzie miała możliwość manewru jakiegokolwiek i w jakiś sposób podchodzenia do tej sprawie pieniędzy z Funduszu Odbudowy na Krajowy Plan Odbudowy w inny sposób niż poprzez danie tych środków i zrealizowanie Funduszu Odbudowy, ze względu na to, że kolejne cztery lata miałaby czekać na kolejne wybory i szanse opozycji, no to jest to bardzo karkołomne.
Czyli pan głosuje za tymi ustawami, ale sam nie do końca wierzy, że te pieniądze będą. I nie do końca ufa Komisji Europejskiej.
Znaczy nie, może inaczej. Te pieniądze w moim przekonaniu będą. Te pieniądze trafią do Polski. Natomiast pytanie jest, kiedy one trafią do naszego kraju i kiedy będziemy mogli.
I pewnie pytanie, kto wygra wybory.
W pewien sposób też, bo jakby trzeba tutaj powiedzieć, że wykorzystanie tych środków w jakiś sposób wpływa na ocenę Polaków, jeżeli chodzi o rządy. Opozycja uznała, że, no, a przynajmniej część tej opozycji uznała, że brak tych pieniędzy może ułatwić powrót opozycji do władzy. Może się też okazać, że problem, czy może inaczej, temat nie będzie miał aż takiego wpływu na preferencje wyborcze Polaków, jak się niektórym wydaje.
Ryszard Terlecki opowiedział się za tym, aby Solidarna Polska nie znalazła się na listach wyborczych Prawa i Sprawiedliwo- Prawa i Sprawiedliwości. Powiedział, ta ekipa jest obciążeniem coraz większym i to trzeba jakoś rozwiązać. Pan też jest tego zdania? Uważa pan, że Solidarna Polska jest dla was obciążeniem?
Panie redaktorze, no jesteśmy na razie w jednym klubie. Jak to będzie wyglądało, zdecyduje o tym kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości, bo ma lepsze rozeznanie co do szans wyborczych Zjednoczonej Prawicy i poszczególnych ugrupowań czy poszczególnych kandydatów na posłów. Solidarna Polska realizuje swój program, nie zawsze zbieżny z Prawem i Sprawiedliwością i to jasno trzeba powiedzieć, mi też to nie zawsze pasuje. Ale jaka będzie decyzja, zobaczymy. Szefostwo Prawa i Sprawiedliwości, w tym marszałek Terlecki, zapewne zdecydują o tym, czy będzie to sytuacja, w której Prawo i Sprawiedliwość oraz Solidarna Polska będą na jednych listach, czy też będzie to inaczej.
Bo jeżeli ważna postać dla Prawa i Sprawiedliwości, szef klubu, mówi takie słowa, no to wierzę w to, że jednak były to słowa przemyślane.
No ja uważam marszałka Terleckiego za osobę inteligentną, w związku z czym myślę, że to były bardzo przemyślane słowa. Mało tego, też i oparte na pewnych przemyśleniach albo rozmowach toczących się w ramach Prawa i Sprawiedliwości.
Czyli te słowa miało być trochę takim pogrożenie po raz kolejny palcem Solidarnej Polsce? Że wcale nie jest to takie pewne, że będą, że będzie wspólna lista?
A to trzeba, a trzeba się zapytać marszałka Terleckiego, co te słowa miały na myśli. W moim przekonaniu no, cały czas trwa w ramach Prawa i Sprawiedliwości dyskusja dotycząca kształtu list wyborczych i tego, w jakiej formule Prawo i Sprawiedliwość pójdzie do wyborów parlamentarnych. My szukamy najbardziej optymalnej formuły i te słowa marszałka Terleckiego wpisują się w poszukiwanie tej optymalnej formuły.
Panie pośle, zostaniemy przy temacie wyborów. Czym będziecie chcieli zachęcić Polaków, aby głosowali na was w jesiennych wyborach?
A to też jest kwestia strategii wyborczej. Myślę, że sztab wyborczy, znaczy nie myślę, ja wiem, że sztab wyborczy taki nieformalny, który funkcjonuje, już pracuje nad pewnymi rozwiązaniami, natomiast no, ja w tej chwili nie udzielę panu informacji na ten temat, chociażby z tego powodu, że nie, nie zdradzałbym tajemnic.
I tutaj przede wszystkim ludziom nasuwa się takie pytanie, co tym razem Polakom obiecacie, bo zdążyliście do tego przyzwyczaić społeczeństwo, że zawsze przy okazji wyborów mm, obiecujecie kolejne pieniądze.
Nie tylko wyborów.
I nie tylko wyborów.
Tak, ale tutaj chodzi mi głównie o wybory.
Panie redaktorze, no, tak jak powiedziałem, poczekajmy, będzie <clears throat> ogłoszony program Prawa i Sprawiedliwości. Będzie on, myślę, konkretny w swoich propozycjach i taki, który jest możliwy do zrealizowania. We współpracy z rządem na pewno zostanie to przygotowane.
Poseł Prawa i Sprawiedliwości Paweł Lisiecki był moim i Państwa gościem. Dziękuję za rozmowę, panie pośle.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.